Witam Was, moi drodzy. Taki mamy temat do zrobienia, do budowa domu, yy, czyli piwnica, parter i jedna kondygnacja, znaczy jedno, jedno piętro. Lejemy chudziak w tej chwili, nie przywieźli nam takiej ilości. Dzisiaj sobota, nie szło tego nigdzie zamówić, więc musimy to zrobić ręcznie. dziesięć centymetrów po wodzie, po wodzie musimy wylać, więc troszkę łopatowania nas tutaj czeka. Z płyt O S B żeśmy sobie szalunki porobili. Także nowy temat rozpoczęty. No i nic, trzeba troszkę powiosłować, inaczej się nie da. Tu musimy przerzucać, natomiast tu zbiliśmy taką ryczę. Sebastian tylko podjeżdża betoniarkę, znaczy taczkę kipruje i idzie to dość fajnie, więc nie ma problemu. Nie nagrywaliśmy wczoraj procesu szalowania, bo wczoraj żeśmy szalowali tutaj te, te ławice. No i po prostu z tego względu, że za dużo ludzi tu chodziło, kręciło się, nie chciałem jakichś osób postronnych nagrywać, więc, więc nagrywamy dzisiaj już, już etap, etap szalowania. Potem będziemy robić zbrojenie. Nie wiem, czy to będzie widać pod słońce, ale w ten sposób to transportujemy tutaj do wykopu. Stary, sprawdzony sposób. Stara szkoła budownictwa, wam powiem. Kiedyś tylko rycze się robiło i, i też to było bez problemu. Tu se na, narzucam do połowy, potem z tamtej strony, jak przestawimy tą, tą naszą ryczę z tamtej strony, z drugiej, to, to będziemy mogli resztę uzupełnić i, i po sprawie. Nieraz trzeba ręcznie po prostu to zrobić. Nie da się gdzieś tam zamówić betonu, natomiast na ławę już jak najbardziej będziemy mieli przywieziony, żeby zalać fundamenta. No i w ten sposób, to już widzieliście nieraz, w ten sposób będziemy sobie robić do, do tych ławice będą czterdziestki, więc tak to, tak to będzie wyglądać tutaj dzisiaj nasza praca, czyli zrobić ławy i zalać chudziak i zrobić zbrojenie. Będziemy kręcić jeszcze dzisiaj. Już tam część strzemion żeśmy nagięli, część zostało jeszcze do wygięcia, ale damy radę.
Tu wam kawałek tylko pokażę, jak to będzie wyglądać docelowo. dziesięć centymetrów chudziaka, więc tego się będziemy trzymać. No i przeciągnę sobie to. Nie musi to być jakoś tam pięknie równo. Byleby ten chudziak był zrobiony. Kopaliśmy tu w piasku, więc fajnie się to wybierało. W zasadzie wczorajsza szychta to było zaszalować, porozmierzać kąty, połapać i wykopać piasek tutaj. Wrzucaliśmy do środka od razu idealny piasek zasypowy, więc, więc potem to rozłożymy po całości, ubijemy i będzie tu lana płyta, także tak to wygląda. Dobra, ja się biorę tutaj za, za przerzucanie, potem do Was wracam. Dobra, mieszamy ostatnią betoniarkę. Tak to wyszło po całości, mamy obwodowo zrobione tutaj, dojechane z tej strony i została nam tutaj jedna maszyna wrzucić, tylko jedną betoniarkę i będziemy się brać za kręcenie zbrojenia. Także poszło nieźle. Trzy godzinki prawie zajęło to z mieszaniem. Trochę daleko do wody mamy, ale jakoś sobie tam poradzimy. Nie ma co narzekać, trzeba robotę zrobić i koniec. Dobra, widzimy się potem przy, przy zbrojeniu. Dobra, mamy przygotowany na kobyłkach. Tam mam przeciwwagę zrobioną. Mógłbym sobie zakotwić tutaj te kobyłki do ziemi, ale nie ma potrzeby na, na beleczki, na, na te fundamenty spokojnie nam wystarczy, żeby to ogarnąć. To jest ten dłuższy. Dobra. Ja będę kręcił belki. Sebastian gnie strzemiona na stole, także pogoda dopisuje na spokojnie. Ławę mamy pięćdziesiątkę, więc od, od razu pięćdziesiąt możemy, żeby potem się nie męczyć, ewentualnie będzie szło dołożyć tam strzemiono, żeby się nie męczyć potem z tymi, z tym wkładaniem tego. No i co dwadzieścia pięć jest na rysunku, więc tak też robimy. No już nie jeden widział na pewno, jak to się robi. Żadna filozofia. Strzemiona pogiąć i odrysować wymiary. Używam białych rysików do, do ołówka z wkładami wymiennymi. No nie wiem, jakoś dobrze mi się na tym pracuje i, i tego się trzymam.
Cztery mamy dzisiaj do zrobienia. Nie, cztery belki pokręcić. Jest dwunasta godzina, więc zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, żeby w poniedziałek sobie tylko wrzucić, poskręcać do kupy. Jeszcze tam starter na jeden słup będziemy musieli zrobić, ale to postaram się wam pokazać w poniedziałek. No i w poniedziałek będziemy chcieli wylać beton, żeby ławy fundamentowe mieć, jak to się mówi, załatwione. I potem już będzie z górki. Murowania będzie dużo z bloczków, bo idą piwnice tutaj, więc będzie co murować. No i dotąd wystarczy czterdzieści sześć akurat, czyli tyle strzemion muszę tutaj zamontować. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście strzemion. Dobra. osiemnaście pogięte mamy już chyba wcześniej, żeśmy to gięli w sobotę. Yy, nie w sobotę. Kiedy my te strzemiona gięli? Wczoraj, nie? Te strzemiona. Wczoraj żeśmy gięli, nie? Nie wczoraj. Wczoraj albo przedwczoraj, już teraz nie pamiętam. Wczoraj, no. Wczoraj, bo wczoraj jeszcze robiliśmy szalunek, także się udało to ogarnąć. Nie ma znaczenia, czy to wkładam w ten sposób, czy, czy jedno, w jedną stronę się trzymam. Jak to leci, tak to leci i nie rozwodzę się nad tym absolutnie. Jedni robią, że na przemian, jedni robią, że, że nie na przemian. Jak komu pasuje, tak każdy se robi. Mi się robi w ten sposób dobrze, więc w ten sposób robię. Myślę, będzie tutaj co nagrać, bo będziemy mieć potem do zrobienia jeszcze dach. W zasadzie całą budówka, czyli od, od, łącznie z piwnicami do góry budynku, łącznie z dachem jest do ogarnięcia, więc troszeczkę tej roboty tutaj jest. Ale tak jak mówię, no spokojnie.
No i czary się zrobiły. To jest zawsze najlepsze w tym wszystkim. Dobra. W ten sposób sobie rozkładam już na tych kreskach, żeby mieć. No i będziemy wiązać pomału. Dobra, potem wam pokażę, jak będzie już pochytana. Dobra, pokażę wam jedną belkę. Czyli chwytam sobie w ten sposób na, na kresce. Tu, żeby było w miarę równo, żeby potem nie było problemów w wykopie. Druty mamy długie, bo robimy drut wiązałkowy na pół. Kleszcze od razu obcinam. To już pokazywałem chyba wam nieraz, jak to wygląda u nas, ale jeszcze raz nie zaszkodzi. Nie każdy też się cofa potem do poprzednich filmów i tam nie, nie wracają. W ten sposób środkiem chwycę sobie, żeby się nie rozłaziło. Sebastian pognie strzemiona i zaraz tu we dwóch będziemy sobie działać, więc pójdzie dużo szybciej. Fajna robota. Jeszcze jak jest pogoda, to już w ogóle można kręcić gwoździem. Też kiedyś kręciliśmy gwoździem i też było skręcone, ale nie wiem, jakoś tak przyzwyczajam się już do tych kleszczy. Choćby z tego względu, że mamy już to obcięte od razu ten drut. No i końcówkę jednym strzemiączkiem sobie złapiemy i w zasadzie można potem już po kolei kręcić.
Mam nadzieję, że w poniedziałek się uda zalać, to by było całkiem super. W zasadzie byśmy musieli zalać, bo deszcze zaś zapowiadają, kurczę. No ale nie widzę przeszkód, żeby to ogarnąć. Dobra. No i w trzech miejscach mam chycone, belka już jest przesztywniona trochę. No i po kolei sobie jadę każdą jedną. Można robić jedną stronę, potem drugą. Można robić od razu. Ja kręcę od razu, nie wracam potem do tego i, i po sprawie. Dobra, teraz sobie obróciliśmy. Mamy te pręty na równo tutaj. Najlepiej jak jeden trzyma, wtedy nie ma problemu. Drugi tylko kręci. Te kreski też, żeby było widać. Jak tu będziemy mieć na równo, to te reszta musi nam też pasować. Nie ma prawa to się tam gdzieś przesunąć. I mamy pewność, że mamy to zrobione tak jak się należy. Jak się położy belkę, to ona nie leży tak, tylko będzie leżeć normalnie w pionie i w trzech miejscach sobie to chytam, żeby, żeby to przytrzymać, tylko jeden i drugi, a potem już Sebastian może robić dalej tam giąć strzemiona, ja będę kręcił sobie tą belkę. Nie wiem, ile to trwa takie skręcenie tej belki. Chwila, moment, naprawdę. No weźmy no pół godzinki, no niech będzie pół godzinki, może nawet nie pół godzinki. Ale jeszcze musimy dorobić strzemion, dociąć prętów, bo było liczone trzy ławy, doszła jedna ława stężająca nam potem całą tę konstrukcję, więc musimy to zrobić. I tutaj też kontrolnie, żeby było równo od tej strony. Już jadę sobie na tym, na tym drucie. Mam poznaczone wcześniej. Na, jak to leżało, to znaczyłem wszystkie cztery, więc potem będzie troszkę więcej graczki z tymi belkami, ale na stropy, co tam idą, te jest chyba pięć belek tutaj przewidzianych. Jeden słup jest tam do zrobienia, ale ogarniemy. I to nie jest to zła robota, powiem wam, te kręcenie zbrojeń. Jeśli jest, jeśli jest fajna pogoda, to można się i opalić, i, i robotę zrobić.
No i dobra, i tu mam już chycone. To mi tam nie będzie uciekać i mogę sobie kręcić już następne po kolei, wszystkie te uzupełniać tak jak ma być. I widzicie, ja mam tutaj yy, na przemian porobione te, te uszy. Nie ma znaczenia, tak mi wyszło, tak mi się wsadziło do, do zbrojenia, więc tak to, tak to zrobiłem, znaczy do tych prętów. Nie, nie patrzę, żeby były wszystkie w jednej linii, już to na to nie zwracam uwagi. Tak jak wyjdzie, tak to jest. Jakby były w jednej linii, jak najbardziej też jest dobrze. Nikt wam na to uwagi złego słowa nie powie, żaden kierownik budowy nie powie, że, że coś jest tutaj źle. Jak najbardziej to też jest prawidłowo. Wiadomo, że to nie jest gotowy jakby okrąg, czy tam znaczy ten, ten prostokąt, tylko to jest zgięte, więc gdzieś te łączenie musi być zrobione. Dobra, jadę z tą belką dalej. Dobra, belki mamy pokręcone. Cztery sztuki nam trzeba na poniedziałek przygotowane. W poniedziałek z rana się je wrzuci i w zasadzie po te konie zaraz pogniemy jeszcze może i, i tyle na dzisiaj będzie. Pogoda to fajnie się robi. Tylko że jak będzie deszcz padał, to potem to kręcenie tego zbrojenia to nic przyjemnego. Dobra, tyle myślę na dzisiaj. Cement musimy nakryć, tam jeszcze ogarnąć przy betoniarce, przedłużacz pozwijać, stolik złożyć, kobyłki ponosić, także w zasadzie porządki i, i spadamy. Także miejcie się do następnego.